Kopunka. Moi drodzy, to jest pierwszy drink powitalny. Jak widzicie, ma tutaj złoto na samym czubeczku. Nie wiem, z czego jest. Granite turmaline. Turmaline. Granite turmaline. Czyli pierwsza rzecz na naszej liście: Rambutan Granita Yuzu Soda Pomegranate Juice. Dobra. To chyba trzeba na raz. Crackers i scallops. Nie wiem po polsku, jak jest scallops. To jest takie coś z wnętrza małży. Pierwszy raz w życiu to jem. Bardzo, bardzo dobre.